Halo, kto tu jest? Halo? O kurwa, tu ktoś chodzi.
Coraz bliżej te kroki.
Normalnie kroki słyszałem. Tak jakby ktoś szedł.
Może być na filmie, ja też to słyszałem.
Normalnie jakby ktoś szedł tam na tym, nie? To jest niemożliwe, nie? Tu, patrz, przy tym piecu jakby ktoś coś robił. Patrz!
Jest.
Wiem.
Zaczyna się.
Jakieś zwierzę albo chuj wie co, ale nie, to brzmiało jakby dwa, dwie miało te. Dwa nogi. A nie cztery. Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj znajdujemy się w bardzo bogato historycznym miejscu. Jest to kuźnia z tysiąc dziewięćset dwunastego roku, która składała się na większy tutaj obszar pałacowy. Znajdujemy się aktualnie w Strzybniku. Przybyliśmy tutaj, aby sprawdzić to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych oczywiście. Jesteśmy tutaj jako pierwsi w tym miejscu, zbadamy to miejsce jako pierwsi. Jesteśmy sami ciekawi, co może się tutaj zarejestrować, bo my wcześniej jakiś czas temu, kiedyś no, badaliśmy ten pałac, który również się tutaj znajduje, jednak ten pałac jest w okropnym stanie technicznym, wszystko jest zawalone. A z racji tego, że miejsce to jest w miarę przyzwoitym stanie, postanowiliśmy właśnie tutaj również się skupić na tym konkretnie. Być może uda nam się tutaj coś fajnego dzisiaj zarejestrować, tym bardziej, że dzisiaj jest Halloween, więc może ta energia będzie jakaś bardziej przenikać, zobaczymy. I nie przedłużając, zapraszam was do tego odcinka. Dobra, oczywiście odpaliłem K dwa, włączę GhostTube'a. Przejdziemy się na razie tutaj po tych pomieszczeniach, pokażemy wam to i przy okazji sprawdzimy, czy występuje tutaj jakieś pole elektromagnetyczne. Tu, jak możecie zauważyć, jest piec z tej kuźni. Już rozwalony oczywiście cały. Tutaj gdzieś były miejsca na takie kółka, co konie były przyczepione, przyczepiane, ale nie wiem, o co dokładnie chodziło. Czy to jest to tutaj? Sam nie wiem, nie powiem wam. Już.
Łopata.
Łopata.
Um.
I jeszcze jest ta taka ciekawa mm, rzeźba na, na zewnątrz tego budynku, rzeźba rycerza i herb tutaj rodowy, ale to wam pokażemy później, nie? Sprawdzimy, czy coś tutaj, ktoś tutaj z nami będzie.
Czy się spotkaliśmy?
Wydaje mi się, że nie, my tutaj jeszcze nie byliśmy w tym, znaczy byliśmy kiedyś, ale nie robiliśmy tutaj śledztwa. Powiedz nam, czy widzisz nas w tym momencie?
Tam jeszcze ten księżyc wychodzi.
Tu.
Patrz, to stąd nie zobaczy, ale tam za tych chmur, za tych drzew. Te okna też mega klimat robią, nie?
No, nie widać na kamerze.
Przesuń to.
Co?
Ale co mamy przesunąć? Jesteś tutaj z nami w tym pomieszczeniu? Przejdziemy się dalej, nie? Tam.
Mhm.
To jest mega klimat, nie?
Jest, jest.
Tutaj też coś. Jakieś kafle, nie wiem co to. Ale tutaj...
Nie mogę wyjechać.
O, patrz na to, byku.
Czekaj, wejdę tylko.
Tu ktoś sobie robi jakąś miejscówkę, tu ktoś, widzisz, jakby huśtawka, czy co to jest?
No. Nie mam pojęcia, ale coś, coś w tym stylu.
Tu też patrz, popijała. Ile tu jest śmieci, nie? Ktoś tutaj ewidentnie sobie zrobił miejscówkę do picia. Powiedz nam, jesteś z nami tutaj w tym pomieszczeniu teraz? Jest tutaj ktoś, kto nas słyszy w tym momencie? Pójdźmy jeszcze do tego tamtego, chociaż tu jeszcze znajduje się stajnia. Ta stajnia została wybudowana również w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, w momencie kiedy powstała ta kuźnia, ale do tej stajni chyba się nie dostaniemy.
Pierwiastkowy.
Ta stajnia to jest tam ta dalsza część, nie? Tego budynku.
No tamto, nie?
Będziemy mogli potem spróbować wejść, zobaczymy.
No, ale zresztą na siłę nie ma co ten, bo stajnia to stajnia, nie?
Nie, na siłę nie, wiadomo.
Chociaż tutaj mi się wydaje, że też mogły jakieś konie być, bo popatrz na to, co to w ogóle tu jest taki jakby beton, nie?
Ale obejść. Tak, to były chyba wydzielone, widzisz?
Jakby oni tu, one tu musiały albo jeść, czy coś te konie, no nie wiem, tak przynajmniej mi się wydaje. Chyba że się mylę, no nie wiem.
Może, nie no, może masz rację.
Dobra. Jeżeli ktoś z nami tutaj jest w tym momencie, to zbliż się do tego urządzenia z tą lampką. Z tą zieloną lampką. Jeżeli jest to jakaś dusza, byt, który chce z nami nawiązać kontakt.
Zły.
Zły, zły byt?
Co, że zły byt chce, chce z nami nawiązać kontakt, tak?
No nie wiem, no. Hmm. Nie obawiaj się naszej obecności, przychodzimy w pokoju. Chcemy porozmawiać tylko.
Co to? Albo mi się już przesłyszało. Powiesz nam, jak masz na imię?
Utonął.
Ty, ale to jest klimat, nie?
No, niesamowity.
Nie wiem, czy tam idziemy zobaczyć, co tam jest.
Możemy spróbować.
To byś musiał iść sprawdzić, bo tu masz światło, ale tam nie będziemy chodzić, bo tam widzę, że zaraz, ale tu możemy sprawdzić.
Ale patrz, jest to dość duże.
Tak, ale przez okno nie będziemy się k***a wspinać tutaj teraz. Możesz tam to pokazać jakoś.
No próbuję tylko. Nie wiem, co nagrywam, bo nie dosięgam.
No, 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 coś tam. Tu zobaczymy, czy tutaj nie ma jakiegoś przejścia, może posiedź tu tylko, bo ja nie chcę jakiegoś dzika wyskoczyć. Albo żeby dzik na mnie nie wyskoczył.
Coś jest, nie? Nie, jakby wejście do góry.
Wiesz co? Ja widzę, że ktoś tutaj się wspinał chyba po tym, ale ja tam nie będę się wspinał.
No i tak zamknięte.
Nie? Tak jakby ktoś celowo tutaj to podłożył, albo tu spadł, nie wiem. Dobra, byku.
Dobra, nie ma sensu tam wchodzić, mi się wydaje.
Ugryzienie.
Oh. Czy jesteś z nami tutaj teraz? Ten stary przełącznik taki, ja zapomniałem, jak to się nazywa z tego materiału.
Tylko dla ciebie.
A co ja powiedziałem? Dobra, skoro jesteś tutaj, bo słyszymy, że ktoś jest, odpowiada. Podejdź do tego urządzenia z tą lampką. Teraz. Żebyśmy to naocznie widzieli, że jesteś tutaj. Co jest? Co jest?
Co?
Coś trzaskało, nie?
No, tak jakby.
Utonął.
I znowu utonął kolejna, kolejna, ta utonął.
Ale też słyszałem te trzaski.
A kto tu utonął? Ktoś tutaj utonął? W jaki sposób? No nie wiem. Wejdźmy tu do któregoś z tych pomieszczeń. Rozłożymy trochę. Dobra, wiesz co, ja na tym piecu tu dam K dwa. K dwa rempoda wyciągnę. Tego rempoda.
Ja radio chyba łączyłem, nie?
Hmm.
Kurwa, słyszę, jakiś pociąg jedzie, czy jaki chuj.
<laughs> Ja też tak właśnie myślałem, taki szum, nie?
Patrz.
O, patrz już.
Czekaj, a może od razu te radio użyjemy, no bo skoro ono się...
Skoro się włączyło, nie?
Patrz.
Brudny.
Stoisz przy tym urządzeniu teraz? Możesz nam odpowiedzieć? A możesz się zbliżyć tutaj do tego drugiego? Na tym piecu? Ktoś tu jest? Takie, no, odczuwam, że coś tu jest, ale ja się zastanawiam też, czy ten ktoś nas rozumie. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Bo oni mogli też tutaj po... Chociaż no jak to wielokrotnie ktoś tam mówi, mówią, że nie ma tej bariery językowej, no ale to też nie wiadomo, nie? Ktoś sobie tam powiedział, nie wiadomo jak jestem po drugiej stronie.
Światło.
Światło. Jakie jaja, nie? Po drugiej stronie. Czy po drugiej stronie jest światło? Jesteś z nami tutaj teraz, w tym momencie, tak? W tym pomieszczeniu. A możesz wydać jakiś dźwięk, żebyśmy ciebie usłyszeli? Ty to słyszysz, byku? To jakby ktoś się przechodził na zewnątrz, albo już mnie schizuje.
Ale jak rempod się uspokoił.
Czy możemy ciebie usłyszeć w jakiś sposób?
Dlaczego tu jesteś?
Przyszliśmy, aby się z tobą skontaktować. Nawiązać kontakt. Czyli widzisz nas, tak? Bo pytasz się o naszą obecność. A ilu was jest tutaj w tym miejscu? Na rempodzie było, a teraz nie ma, nie?
Obok mnie.
Obok mnie. Ja się pytam, ilu was tutaj jest. Jesteś tutaj obok nas teraz?
Rozumiesz nas, nas w ogóle, co mówimy? Bo takie mam wrażenie, że chyba właśnie to coś nas nie, może nie rozumieć. Że widzi, ale... Czy pracowałeś w tym miejscu?
Czekaj, Spirit Bella tu położę.
No spoko. O, coś było, ale ja włączyłem, bo chciałem sprawdzić e, obraz, wiesz?
Mhm.
Słyszałem, jakby ktoś na trąbie grał.
Patrz. Patrz na K dwa.
No bo ja włączyłem, byku.
A, teraz włączyłeś, dobra.
Obraz się chyba, co jest? To nie, bo ten to napierdziela ciągle ten Spirit Bell.
Jak?
No nie słyszysz?
No kurde, bo ja głos wyciszyłem. Czekaj.
Co jest grane? Czy możesz nam się pokazać?
Dobra, bo teraz, czekaj, teraz, teraz go dotykam, to tam.
Czy możesz nam się pokazać?
Teraz.
Wpłyń na to urządzenie, które mam w dłoni i spraw, żebyśmy ciebie widzieli. Chcemy ciebie ujrzeć. Was ujrzeć. Tego, kto tu jest. Wpłyń na to urządzenie i pokaż nam coś. Może chcesz nam coś przekazać. Na K dwa się nie sugerujcie, bo ja mam internet włączony.
Tak, tak, tak.
To chyba ja cień zrobiłem, nie wiem. No obrazu nie ma. Tam posiedź, byku, zobaczymy, ktoś tam stoi.
O.
Hmm. No. Też jakby przy tym piecu stał, ale takie małe duperelstwo, ale to chyba jest błąd, wiecie. Chociaż no jak tam to reaguje na jakiś dotyk. Tu, patrz, przy tym piecu jakby ktoś coś robił. Patrz tutaj.
Jest.
Rempod.
Zaczyna się. Patrz, jest, jest przy tym piecu, no.
Patrz, widzisz, widzisz to? Widzisz tak jakby coś robił tam przy tym piecu. A tam? W tych drzwiach? Stań w tych drzwiach.
On jest chyba teraz przy dzwoneczku. No patrz. Widzisz?
No i tu ciągle jakby coś widzisz, nawet z tej strony idę teraz, o. Z różnej, no dobra, teraz to może trochę błąd był, ale z różnej perspektywy na to, jakby ciągle coś robił przy tym tym.
No ale słyszysz, jak się odzywa i jest obraz, że coś tam jest.
Czekaj, zobaczę na tym. Kurde, włączyłem to.
Zainteresował się tym dzwonkiem.
No, czy bateria jest naładowana? To jest pytanie. O!
Patrz.
Tylko teraz ja nie wiem, a zresztą to będzie słychać, bo to jest S B siedem.
Co tu się dzieje w ogóle? Czy jesteś z nami w tym pomieszczeniu teraz? Dużo przebić. Czy to ty stoisz przy tym urządzeniu z antenką?
Na wieki.
Czy to ty zbliżasz się do tych urządzeń? Czy widzisz nas? Nie. Za dużo przebić jest.
No.
Odejdź od tego urządzenia. Kurwa, co to się uparło na to.
Chyba tak.
Podejdź do nas tutaj, powiedz coś. Za dużo przebić. Nie, to my nie wychwycimy nic tutaj, za dużo przebić po prostu jest. Ale czemu się uparł teraz na ten cholerny rempoda? Czekaj, byku, ja to schowam.
Jasne.
Zaraz zobaczymy jeszcze tą mm, sesję E V P, ale musimy rempoda wyłączyć.
To chyba akurat teraz ty byłeś na tym dzwoneczku, cię wyłapało.
No możliwe, że ja to, bo ja tu przeszedłem i cień zrobiłem, nie? Sesja E V P, e, opuszczona kuźnia. Jeżeli jest ktoś z nami tutaj w tym momencie, zwracam się do wszystkich duchów, bytów, które nas słyszą, to proszę cię, przemów do tego urządzenia, które mam w prawej ręce. My się teraz wyciszymy, a ciebie poproszę o kontakt. Jeżeli masz nam coś do przekazania, to przemów do tego urządzenia. Jest kurwa na K dwa ja mam. Na K dwa. Gdzież to? Czy to ty też się zbliżasz do tego urządzenia z tą lampką? Możesz nam odpowiedzieć?
Jeżeli się nagrałeś, dziękuję Tobie bardzo. Koniec sesji. Potem może albo teraz odsłucham, albo potem. Jeżeli jest ktoś z nami tutaj w tym momencie, zwracam się do wszystkich duchów, bytów, które nas słyszą, to proszę Cię, przemów do tego urządzenia, które mam w prawej ręce. My się teraz wyciszymy, a Ciebie poproszę o kontakt. Jeżeli masz nam coś do przekazania, to przemów do tego urządzenia. Jest kurwa na K dwa ja mam.
No.
Na K dwa. Gdzież tu? Słyszałem kurwa kroki. Słyszałem kurwa kroki.
Też.
Czy to ty teraz się zbliżasz do tego urządzenia z tą lampą?
Też. Czekaj. Ej, to jest creepy, nie?
Albo kurwa ten, wiesz co, co, może jakieś zwierzę albo chuj wie co, ale nie, to brzmiało jakby dwa, dwie miało te nogi, a nie cztery. Czekaj, jeszcze raz, pos, pos, cisz ten. Czy możesz jeszcze raz tam przejść? Możemy cię usłyszeć? Kurwa, normalnie kroki słyszałem. Tak jakby ktoś szedł.
Może być na filmie, ja też to słyszałem.
Normalnie jakby ktoś szedł tam na tym, nie? To jest niemożliwe. Kurwa, no to teraz już nie wkręcam teraz. Dobra, widzieliśmy wcześniej, że zbliżałeś się do tego urządzenia z tą lampką. Możesz to zrobić jeszcze raz? Jeżeli mnie rozumiesz, słyszysz. Ty słyszysz?
Tu. Z tej strony.
Patrz, kurwa. Halo, kto tu jest? Halo? No kurwa, tu ktoś chodzi.
Coraz to bliżej te kroki.
Ja. Posiedź tu na byku, chodź. No gorzej kurwa. Halo? Posiedź tu.
Idę, idę. Ała.
Ja nie słyszę, nie widzę nic, kurwa, ślepy jestem. Nic nie widzę, bo kurwa jestem ślepy, nie? Musisz wyjść i poświecić, bo... Tam gdzieś, no ale ja słyszałem, ktoś tu chodzi, nie? Albo ktoś sobie jaja robi.
Słyszałeś znowu takie dup?
To chyba w moim brzuchu, kurwa. Nie, ale perfidnie, no coś słyszałem teraz w tym momencie, nie? Normalnie słyszałem, jak ktoś by się skradał. Czy to ciebie słyszeliśmy teraz? Twoje kroki słyszeliśmy?
Salon.
Nie wiem, ale powiem tak, ja sądzę, że to nas nie rozumie, ale to tu się uaktywnia właśnie tak manifestuje fizycznie. Już mniejsza z tymi urządzeniami, ale my ciągle coś tutaj słyszymy, jak ktoś się przechadza. Widzieliście, nikogo tu nie ma. Słyszysz to? Jakby ktoś pukał. Puk, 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 puk. Jakie jaja tu są.
No to jest chore aż.
Chcę jednego.
Nie wiem. Czego chcesz? Powiedz nam. Musisz się określić, bo my nie wiemy. Czego potrzebujesz? Rozmowy? Modlitwy? Nie wiem, ja ciągle coś słyszę, albo mnie już to schizuje, albo co? Albo wiatr? No. Jeszcze tu sprawdzimy, czy ktoś się tu... O kur... To dobra, to ja.
To ty chyba podeszłeś.
<laughs> Ale my jesteśmy jebnici, nie? Nie wiem, no ale perfidnie ktoś tutaj coś jest.
Pod żadnym warunkiem.
Powiedz nam, jeszcze raz zapytam, bo mnie już to irytuje. Czy widzisz nas w tym momencie? Jesteś z nami w tym pomieszczeniu? Bo ktoś tu chodzi, przemieszcza się, słyszę coś, ale nie odpowiadasz nam. Zbliż się jeszcze raz do tego urządzenia z tą lampką na to potwierdzenie. Może w ten sposób nam pokażesz. Znowu coś było. Ale to chyba jakiś albo wiatr, albo chuj wie co.
Masakra. Ty mi nie mów, bo to się to jeszcze bardziej uaktywnia. To co się będzie działo.
Czy masz nam na koniec coś do powiedzenia? Bo my sobie już pójdziemy. Znaczy pójdziemy, no jeszcze live'a to zrobimy, ale... Czy masz nam coś do powiedzenia?
Jestem stąd.
Czyli z... O! Czyli stąd, tak?
No, było.
Z tego miejsca tutaj. Y, powiedz nam, pracowałeś tutaj? Było to twoje miejsce pracy? Albo spędzałeś czas?
Rytuały.
No chyba my nie dojdziemy do, do kontaktu, znaczy do takiego, wiesz, jak to chodzi mi o taki czysty kontakt, my ustalimy, kto tutaj w rzeczywistości jest. Coś jest, coś tutaj się manifestuje ewidentnie fizycznie. Ale tak, jeżeli chodzi o taką rozmowę, to nie jestem w stanie nic ustalić tutaj. Wiem, że tam było coś utopione ciągle. No i takie, wiecie, takie słowa wyrwane z kontekstu, że tak to nazwę. Ale słyszeliśmy tutaj jasny dowód, że ktoś tutaj łazi, chodzi. Urządzenia też reagowały. Oba- znaczy obawiam się, myślę, że po prostu nam to nie rozumie. Żebyśmy musieli, nie wiem, jakimś kurde niemiecku gadać, czy... Nie wiem. Chyba.
Gdzie jestem?
Tego, tego nie wiem, ja, ja wiem, że tutaj się odzywasz, ale gdzie ty teraz jesteś? Jesteś ciągle tutaj, na ziemi. Dlaczego jesteś? Dlaczego nie odszedłeś? No, rempod włączyłem, więc on może, wiecie, nie wskazywać, ale... Dobra, niech na razie jest wyłączony.
Uwięziony.
Uwięziony jest. Pod... Kurwa, to są ja to strasznie. <laughs>
Proszę idź.
Hmm, już nas wgania.
No.
Dobrze, zaraz sobie pójdziemy, jak tak bardzo nas tu nie chcesz. Ale jeszcze sobie tu trochę pochodzimy już. No i live'a jeszcze zrobimy. Ale na K dwa normalnie były reakcje, nie? Też. Ja nie wiem, czemu teraz tego nie ma.
Dobra, co byku, zrobimy tego i live'a zaczniemy, nie?
Jasne.
W tym miejscu, drodzy widzowie, z wami będziemy się żegnać. No, zaskoczyło mnie bardzo to miejsce. Jesteśmy w szoku po tym, co udało się tutaj zarejestrować. Już nie mówię o tym, że tutaj, bo kontakt był jaki był, no nie było tego kontaktu, jeżeli chodzi o te słowa. Ale był tutaj... Kurwa, K dwa znowu. Dobra, przytrzymiemy to trochę, taki będzie dziwny zakończenie, ale K dwa znowu reagowała. Tyle czasu się prosiłem, żeby się zbliżył. Teraz reagowała, kiedy nie patrzyliśmy. Dobra. Jak sami widzicie, na pozostałych urządzeniach to się ciągle tutaj uaktywnia. W rempodzie, na K dwa i ciągle, ale przede wszystkim my słyszeliśmy tutaj normalnie, jak coś się przemieszcza. Ktoś ciągle tutaj chodził, normalnie kroki. Potem tutaj to przeszło na tą stronę. Wyszliśmy, no nikogo tu nie ma, no. Ja nie wiem, co tu jest grane. Naprawdę, no, <laughs> trochę mnie to zryło mi to beret, no. I my jeszcze będziemy tutaj, zrobimy jakiegoś live'a teraz w tym miejscu. A to, co nagraliśmy dzisiaj, mam nadzieję, że to wszystko wam się spodoba, ten odcinek. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Może wy coś ustalicie więcej na podstawie tego, co zarejestrowaliśmy. Zostawcie łapkę do góry, jeżeli wam się podobało, udostępnijcie dalej ten materiał, jeżeli był on dla was wartościowy. A my już lecimy w kolejne miejsce po tym live, <laughs> jak to zrobimy. I widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.
Cześć.